Dośrodkowanie! Jedziemy!
Kubuś, ty Krzysia masz pozycję.
Pan se podejdzie bliżej tego, bliżej bramki, tam fajniejsze gole też tam można...
Twoja Kuba dojdzie, dawaj Kuba, nie zastanawiaj się. Odegraj, odegraj!
O! Jaj,
Bardzo ładnie Kuba. Bardzo dobrze.
Dobre było, pierwsza. A, o, czas!
Przyjmij!
Trzymaj, gramy pasem.
Przyjmij!
Graj, no, nie stój, o! Eee,
A.
Ruch będzie, ruch!
stojąco!
Ale zejdź szerzej, graj! Kubuś, Krzyś, pomyśl.
Kuba, przed podaniem prowadzenie.
Twoja!
O, przyjmij!
Bardzo ładnie.
O.
Przyjmij, mówię!
Kubuś, Kubuś, patrz!
Uprzedzaj!
Krzychu, walcz! Spokojnie!
O, patrz! Spokojnie. O! O, super!
Dobre, do ziemi!
Masz się!
Nie podchodź, Olek!
Nieprawdopodobne, co ty robisz!
Spokojnie, ej, spokojnie.
Olek na środek!
Co ty wyprawiasz? Do bramkarza, Wojtuś.
Kubusiu, bardzo ładnie jest. Krzyczek jest.
Ach! pięć trzy.
Panowie, wracamy, wracamy.
Brzeski, zagraj raz jedną piłkę.
A z kim pani jest?
Okej? Stać się na to.
Dla nas, dla nas.
O!
Do ziemi, do ziemi!
Czas! I rozpędzaj się!
Środek!
I głowa do góry.
Zobacz strona!
O Jezu! O Jezu!
Kubuś, twoja!
Po prawej stronie kolega czeka.
Do ziemi, i do przodu, do przodu.
Dawaj.
Ej, piła!
O! Jest! Do środka, Wojtek. O! Super! Brawo, Olek! Olek! Bardzo dobre teraz. Super. Kuba Brzeski, nie na raz. Nie na raz. O!
Twoja!
Tak, ale mocniej.
Mocno! Nie daj, nie!
Spokojnie. O!
I do przodu, chłopaki!
Jedziemy, kontra.
Ach!
Dobra, Kubuś.
Do przodu, do przodu, ruszajcie.
Tak jest, superosko. I puszczaj tu, po linii. Ale nie robimy tak, nie, Patryk. Daj mu. I puść sobie. Puść sobie, na plecy go bierz od razu. Na plecy, tak. Nie rzucaj autów, bo przy stracie to zostawiasz taką przestrzeń.
Środek, daj piłę, środek!
I go! Super! Brawo, Olu! Koziołek. Na nogi, na nogi!
Pokaż się, wyjdź do piłki!
Na nogi, nie daj.
O, karny.
O.
Losowanie trener niech zrobi.
Proszę. Proszę, Olek. Na gwizdek, koncentracja. A tam co jest?
O Jezu! O Jezu!
Karny strzela się pasem do rogu. Trudno, nic się nie stało. Dawaj, dawaj, dawaj.
Powrót, Kubusiu, powrót, powrót, powrót.
Następny w przyszłym roku, dawaj.
<laughs>
Chodź, chodź, Oluś, już było! O! Dobra, jedziemy, zaraz strzelisz tak.
Odegraj!
O!
Kuba, wychodź do piłki, nie stój!
Stojan, Stojanowicz, Stojanow, zabieramy.
Nie bójcie się, Leć!
Do linii, tak. Super. Podeprzyj, na plecy go weź, tak. I jedziemy.
Środek graj!
O, super!
Ach!
Halo dwadzieścia cztery niekrytych. O! Jedzie!
Z tej strony!
Wow! Wow! Tak, wow!
Jeszcze raz!
Super, Olek! I dawaj na Tak, głowy, dziecko, tak. Jedziemy. Poprawiamy.
Nic się nie stało.
Wojtuś, tak, piłką. Tu.
Obrona!
Łup. Tak jest, a super.
Idzie.
Wy, do piłki, pomóc mu, pomóc mu. Dawaj Brzeski, pomóc mu. Tak, o. I piła chodzi.
Ej!
Nie zostawiaj piłki.
Dobrze.
Czas, czas, czas. Kręć go. Tak, jedziemy.
Masz ple, masz swoją, masz swoją.
Tak.
Ach, nie zdąży.
Koziołek, jak możesz piłkę zostawić? No jak? Masz, chcesz? Drugą? No nie można.
Kuba kryj, Kuba twój zawodnik!
Spokojnie, spokojnie, nie na raz. Daniel. A.
No.
Easy. Daniel. Super. Olek, twoja.
Wejdź od niego, Krzychu, zawsze!
O! Daniel. Stop, czas. Piła chodzi. A dlaczego nie pasem? Graj. Hop. Pomagamy sobie. Nie na raz.
Kuba twój!
Co, co ty robisz? Ty chory jesteś! Co ty robisz? Olek na środek obrony. Co ty robisz na tym boisku?
Zszedł z boiska.
Tu masz dwie minuty kary, masz, musisz postawić. Bóg cię opuścił chyba.
Uważajcie!
Ach, mówiłem, że górą, no.
Bramkarz! Tak! Masz następną brameczkę swoją. Piłkarzyku. Dwóch z przodu, trzech z tyłu, dwie minuty gramy niecałe. Piła chodzi. Chodzi piła. Szybciej, do przodu, tak.
Tak. Hop, hop. Wojtuś, czekasz, stoisz.
Kubuś twoja! Bardzo ładnie, bardzo dobrze.
Czekasz i stoisz.
Nie odpuszczaj, bardzo dobrze.
Jedź, Olek. Tak.
Podanie, zobacz, zobacz środek.
Daj.
Głowa do góry. Szybszy od piłki.
Za późno, szybciej piłką lewą nogą.
Olek. I na obronę, na obronę.
Dawaj, halo, halo.
Graj, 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 graj!
Dobre.
Aj, aj, aj.
I bronisz, Olek, teraz przede wszystkim. Niewiarygodne, co ty, chłopie, robisz na boisku. Czas, jedź, jedź!
Spokojnie, jest was dwóch.
Go!
Jedź, jedź sam! Kuba, przyspiesz to!
Szybciej sam!
Uderz! Tak jest!
Brawo, Brzeski!
Tylko szybciej!
Tak się gra właśnie. Patryku, nie możesz atakować zawodnika w meczu, dostaniesz czerwoną kartkę. Nie będziesz grał długo. Jest taki sam chłopiec, zawodnik jak ty.
Powrót, powrót, bo gramy w piątkę!
Olek, wróć! Wróć, Olek, masz zawodników za...
Nie na raz. Tak!
Dobrze, nie daj!
Sam! Tak!
Dobrze!
Brawo, Brzeski!
Zobacz, Wojtek gra!
Wow!
Łap!
Olek!
Brawo!
Olek! Na siódemkę uważajcie!
Dawaj, Olek, do przodu. Koziołek, spokojnie. To nie zostawiaj nikomu piłki. Czas!
Do ziemi!
I jedziemy!
Wojtuś!
Jedziemy, trójeczka!
Zobacz!
O! Wojtuś, gramy tak, spokojnie, spokojnie!
Spokój, spokój, jest, spokojnie, odegraj Kuba jeszcze raz.
Jeszcze raz! O! Jeszcze raz!
Patryk, uważaj!
I do przodu!
Dawaj, wyjdź! Jedziemy! Co ty robisz? Prowadź!
Dawaj, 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 dawaj!
Tak, jedź, go!
Kubuś, dobrze było!
Go! Tak! Now, o! O!
Dojdziesz!
Jest Kuba, zobacz Kubę, Kuba, pokaż się!
Ach, jak ładnie wyszło.
Powrót, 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 Kubuś!
Na co ty się przygląda? Patrz,
Daniel do przodu!
dawaj, jedzie Brzeski!
Spokojnie, spokojnie!
O! Tak!
Dobrze, idziesz, idziesz!
Dwóch!
Bardzo ładnie!
Brawo, brawo!
Kiedyś tylko kolega z klasy był na treningu i tak jak już zarył na hali, zarył, pojechał w tym parkiecie, nie?
Pierwsza!
On
Oj, oj, oj.
Kuba, nie daj!
przecież w szkole jakby tak zrobił, to już by kazał
Trudno, trudno!
Dobrze, dobrze, spokój!
Brawo, Marcel! Brawo, bramkarz!
Dobrze, Patryk, trudno! Wyżej, wyżej piła! Wyżej!
Wyżej, Patryk, do przodu!
Bo ze mną jak jest, to jest, może się poturlać, nic mu nie jest.
I dawaj, dawaj pod Wojtka!
Wstanie się, otrzepie i
Kubuś, wyjdź teraz bardziej troszkę do przodu.
Dawaj, masz tutaj trzy na trzy.
Rusz się, Kubuś!
Pusią, pusią, pusią. Wojtuś, chodź.
Trudno powiedzieć, ale wiem, ale
Tak, na plecy go, jedziemy! O!
Zdezynfekowane, zagencjanowane do
Spokojnie, pomagamy. Na plecy. Dobre, brawo Kuba.
Wywaliła, mówię, wstań, przyjdź do mnie, to cię podniosę. I dziecko wstawało grzecznie.
Pyk, dawaj, dawaj, jedziesz koziołek, jedziesz!
Co pociągnij, dawaj do przodu!
Prowadź, prowadź! Tak, Boga kocha. Dawaj, trudno.
Gramy, gramy!
Wracać, wracać!
Iwo tutaj, Iwo. Ten.
Sześć minut jeszcze.
Brawo, czas. Stoimy. Stoimy. Chodź.
Jeszcze raz!
Tak.
O, spokojnie, pociągnij.
Tak.
Bardzo ładnie. Masz drugą lewą!
Ach.
Nie ma podania, nie ma podania.
A lewa noga?
Bardzo ładnie, ekstra, brawo Kuba. Za nim, za nim, bo to przerzuci, za nim dalej, za nim.
Halo, jedziesz, go! Dawaj. Tak.
Brawo!
Spokojnie, Kubuś. O, tak, brawo Kuba.
Bardzo ładnie. Kubuś, wyjdźcie mu do piłki!
Żolkiem,
Do piłki mu wyjdźcie!
tak, Żolkiem. O, dawaj Olu. Idź, idź Iwo. Brawo, brawo, dobre, brawo Olek. Super. Bardzo dobrze.
No, faul był, faul był.
Tak ma grać. Brawo Oluś.
Cofnijcie się, Kuba, cofnąć się!
Dobra, spokój.
Dobra, dobra!
Daniel. Hop.
Brawo!
Go, go!
Go. Czas.
Zobacz, plecy!
Plecy. Tak, jedziemy. O.
Ekstra! Brawo, Kuba!
O. Brawo, do końca.
Nie może! Brawo, dobrze! Ale podanie to było do bramkarza.
Zasłoń. Dobre, Patryk, brawo.
Gramy, chłopaki, dalej gramy!
No tak, o ile wcześniej była w plecy, to teraz już w oczy świeci.
Tak, ale bramkarz ma dwa metry wzrostu i mu piłka pod poprzeczkę wpada.
Bardzo ładnie, Kuba!
Czas.
Dobrze.
Czas. Chodź, chodź Iwo.
Kuba.
Tak.
Ekstra!
I jedziemy.
Brawo, Kubuś, odwaga, to właśnie to! Dobrze, Kuba i...
Prowadź, prowadź.
Graj, graj! Dawaj!
O.
Kuba! Olek! Dawaj!
To jest to podanie. Spokojnie, masz, masz. Graj już Olkiem, graj już Olkiem, graj z Kubą, jedziemy. Tak.
Strona, z tej strony, ekstra piła!
Dawaj. Lewa. Super, brawo Olek, super podanie.
Bardzo ładnie.
Bardzo dobre, Olek.
Przecież tamten wiedział, że to jego dotyczy.
Olek, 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 patrz, zobacz, gramy!
Halo?
Super, jest!
Ekstra, Dobrze, Kuba! Ciągnij od razu!
Kręć go! Tak, sam, dawaj!
No.
Dlaczego nie przyjdzie? To dużo miejsca, uderz. Powiadamy, czas to czas, dawaj!
Dobrze, Pięknie!
Przyjął, czas!
Brawo, Daniel! Kubuś, pomóż im, bo jest ich...
Sam.
Olek, jeszcze trzy minuty. Skup się.
Mówię ci, co masz robić. Dobra,
Ja muszę na Pragę jechać.
Nie daj, Kubuś, nie daj!
dawaj! Tak jest!
Dobrze, dobrze, za...
Teraz nie jest.
Tak jest!
Na Targową.
Odegraj!
Tak! Cicho!
No!
A!
Pojedziemy na Targową i ten, i wracamy.
O!
To moment stąd jest.
O! Daniel! Nic się nie stało, Olek. To było bardzo dobre. Gramy, Daniel!
Gramy, gramy!
Graj z Kubą! Tak, jedziemy!
Odwróć się, odwróć, graj! Kubuś, pomóż im!
O!
Zobacz środek, Kuba, środek!
Ach.
Jeszcze Daniel, środek!
O!
Kurde.
Nie słuchaj publiczności, rób swoje.
Daj Kubie!
O! Pięknie!
Kubuś, powalcz tam, nie stój!
Koziołek, nie przyglądaj się, no!
Powrót! Dobrze, Patryk!
Jedziemy! O! Środek! Dawaj, chodź na drugą stronę.
Dobrze, Patryk! Spokojnie, spokój!
Jest! Brawo, Patryk, brawo!
O!
Do przodu, wrzuć.
Spokojnie.
O!
Pięknie! Brawo!
Gwardia! Gwardia Warszawa!
Gwardia! Gwardia Warszawa! Gwardia!
Gwardia Warszawa! Gwardia! Gwardia Warszawa!
Gwardia!
Brawo!
Brawo! Dziękujemy! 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 Brawo! Brawo, panowie!
Do wody.